Siema. Witam wszystkich. <clears throat> No co, nowy zakup. Od razu będzie pewnie krytyka, że kupił dziada czy coś. A mam to w dupie, bo świadomie kupowałem z tą usterką akurat. Nie? No co, kupiłem 642, 3 litrówka, 2005 rok. Ile dałem, to dałem, no jestem trzeci właściciel, co będę mówił, więcej już nic nie. Co, no, jak 211, no. Ale nie dzisiaj to jest tematem. Nie. Dzisiaj robimy, panowie, this. Dlatego mówię, kupowałem ten samochód i w pełni byłem świadom, koleś mi mówił przez telefon. No i już był nawet jak był w Polsce, bo to od Polaka kupiłem, tylko w Niemczech, że dolot wymaga wymiany. Nie będę mówił ile euro w Niemczech, przejebane. Tak wygląda stary. Każdy wie, o czym mówię. Kto miał do czynienia z tym silnikiem oczywiście, nie? No i stara uszczelka jest nie taka stara właśnie. No dobra. Ja sobie kupiłem nową Basso w Mercedesie. To groszowe sprawy akurat. To już nie jest groszową sprawą. I tak jak mówię, już byłem nastawiony na to i dorwałem taki cosik od ziomka na próbę. Widziałem te wersje aluminiowe na YouTube. 2,5 stówki na Allegro tamta. Ta 80 zł. Na razie mam na próbę dwie. Zaraz będziemy, zobaczymy, jak to się spasuje. Nie? Tutaj to stare, to ja myślałem, że to jest kurwa przyklejone. Sorry, ja tu już ubrudziłem, bo silikon wyciskałem, nie? Klej do szyb, sorry. No. Ale to wziąłem śrubokrętem, tu pyk i odeszło. To było też na klej chyba, to nie wiem, jak to jest, nie? Dlatego ja tutaj się uzbroiłem teraz już w to. No i co? I będziemy wklejać. Wklejać, czy na opaskę to dać po prostu? Tak jak tu jest ponacinane pod opaskę, to wziąć i tutaj też ponacinać. Raz, dwa, trzy, cztery. I jak to wejdzie.
Ze starej uszczelki dociąć uszczelę też wjebać. No zaraz zobaczymy, nie? Dobra, robię cięcie i za chwilkę działam dalej. Zobaczymy, co zdrutuję. No. Wkleiłem to na klej do szyb samochodowych. Musiałem rozwalić tubkę, bo podajnik mi się zepsuł. No co będę mówił? No. Pistolet. Nie? No zobaczymy, jak to zagra. No. Ładnie to wziąłem. Zaklajstrowałem. No to zakładamy i zaraz zrobimy test. Aha, ta uszczelka, co tutaj idzie, nie? To pod to, co ja kupiłem, pod te moje sztuku, o. Gdzie to mam? Tu. Pod to to jest idealnie oryginalna, nie? No. Nie wiem, starą pchać nową, ale nie, nową wsadzę już jak nowe to, co i to. Za chwilkę testik. A więc tak, wszystko ładnie poskręcane. To jest ten klej, wiadomo. No co? Przepływki popodpinane. Palimy maszynę. Zobaczmy, jak to. No co, no jak widać, słychać, przedmuchów nie ma. Zresztą i tak nibyście nie widzieli przez kamerę, nie? Ale kurwa, no zdaję egzamin, no co? Smurczy aż miło. Nie wiem, zobaczymy, ile to wytrzyma, no klej do szyb jest twardy, no pancerny, nie? Zobaczymy kwestia tego plastiku, no. Ja to dorwałem po 80 zł sztuka, nie? I idzie to wkleić i działa. Dzięki. A tak się prezentuje gablota.
Jedziemy. Zaraz zrobimy presentation fury. Nie ma to jak automat. No powiem wam, że nigdy nie jeździłem tą 7 G-Tronic, tylko miałem 7226, nie? Skrzynię pięciobiegową. Automat to jest to samo prawie, bo też z Tiptronikiem, tylko ta jest 7 biegów, nie? A jeszcze są 9 G-Tronic, ale to już nie w tej budzie chyba. Nie wiem, tego akurat. Dobra. To się pochwalę. No co? Tak to wygląda. To słońce chujowo. Oczywiście C-klasa jest dalej. Tam to jest tania alternatywa, nie? W LPG. 1.8. Zdaje egzamin. A ten zajebisty, nie powiem, bo ponoć ma 224 i 540 N. No, nie będę mówił, że ma, bo nie wątpię, tak powiem. 6-8 do setki, no jak się przypierdoli z kickdownem, no nie do setki, no bo kickdown no to działa, wiadomo, jak jedziesz jakąś prędkością i ci redukuje, nie? Ale jest ogień, jest ogień. Tak jak jeden kolega mi tam powiedział. Jak już teraz V3.0, to będą tylko większe pojemności i to prawda. Mhm. Dobra, dzięki. Dolot zrobiony. Na razie.